Witam Was bardzo serdecznie i ponownie na moim kanale. Serdecznie Wam dziękuję za to, że jesteście. Dzisiaj bez okularków, bo dopiero dokończyłem pielęgnację, także niech ona się na spokojnie wchłonie. Posłuchajcie, dzisiaj wjeżdżam do Was nie z Rosmaszewem ani z Hebiszewem, tylko wjeżdżam do Was z DEALZem, a mianowicie z cudami kosmetycznymi. I teraz tak, te produkty ogólnie są dostępne w Rossmannie. Teraz na promocji, jak dobrze pamiętam, w Rossmannie są dwa rodzaje tych masek, nie pamiętam jakie, aczkolwiek cena regularna tych produktów zarówno w Rossmannie, jak i w DEALZie są takie same, także różnicy zbytniej nie ma. Przychodzę do Was z czteroma hitami kosmetycznymi, które zdecydowanie są warte uwagi, warte zainteresowania i warte swojej ceny. Są skuteczne, robią robotę, po prostu ja jestem w wielkim szoku, jak te produkty skutecznie działają na skórę. Także jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o maseczkach w płachcie, mianowicie o czterech cudach kosmetycznych, które zdecydowanie warto kupić. Oczywiście kojarzycie je z moich rolek shorts, także będziemy sobie rozmawiać o każdej z osobna. One w DEALZie w cenie regularnej kosztują 5 zł. Pierwsza maska jest to maseczka z wodą lodowcową i brzoskwinią. Wygląda ona tak. Od razu powiem, żeby nie było żadnej tej maseczki, jakiejkolwiek, nie można w jednej rutynie połączyć z żadnymi peptydami. Ponieważ ta maska, jedna, druga, trzecia, czwarta, zawierają w swoim składzie ascorbic acid, czyli witaminę C sprzeczną do łączenia z peptydami i takie działanie doprowadzi do reakcji krzyżowo-kontaktowej i do pełnej destabilizacji peptydów, czyli peptydy na waszej skórze nie będą działać i dojdzie do reakcji krzyżowo-kontaktowej, czyli rumienia, świądu, podrażnienia, zaczerwienienia. Także po takich maskach można sobie nałożyć ceramidy, można sobie nałożyć też witaminę C. Tutaj nie ma żadnego problemu, tylko żadnej z tych masek nie łączy się w jednej rutynie z peptydami. Na przykład robiąc taką maskę na noc, rano myjąc twarz, już możecie nałożyć peptydy, no bo już nie ma tych substancji aktywnych na waszej skórze. Maska Peach jest to maska, która ma bardzo silnie nawilżać, pozostawiać skórę miękką, gładką i promienną. Ekstrakt z brzoskwini ma działanie wygładzające, rozświetlające, przywracające jej młodzieńczy wygląd. Woda lodowcowa z Islandii, bogata w drogocenne minerały, wspomaga kondycjonujące działanie maseczki. No i oni tutaj piszą, żeby trzymać je 15-20 minut, to jest bzdura. Każdą maskę w płachcie trzymamy 8 minut. Mokrą nakładamy, mokrą zdejmujemy, wklepujemy nadmiar esencji i nakładamy krem, albo żeby wzbogacić pielęgnację nakładamy serum plus krem.
Jeżeli chodzi o skład, mamy wodę, mamy dipropylenglikol, transporter przenikania substancji aktywnych do skóry właściwej. Gliceryna, oczywiście humektant, nawadniacz i nawilżacz. Propanediol, transporter przenikania substancji aktywnych. PEG-75, bezpieczny regulator w kosmetykach. Niacynamid, który reguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych. Pantenol, który łagodzi podrażnienia. Ta cała woda lodowcowa, która jest tutaj nazwana Sea Water, która wykazuje właściwości remineralizacyjne, czyli właśnie dostarcza naszej skórze minerałów, rozświetla, rozpromienia i bardzo mocno nawadnia. Ekstrakt z brzoskwini, hialuronian sodu, kwas hialuronowy, więc on nie wnika w głąb skóry, siedzi na powierzchni, powierzchownie nawilża, ale transportuje substancje aktywne w głębsze warstwy skóry. Tokoferyl acetate, witamina E, antyoksydant, witamina młodości, ascorbic acid, witamina C niestabilna, da efekt natychmiastowego rozjaśnienia skóry. 1,2-heksanediol, nośnik przenikania substancji aktywnych w głąb skóry, zagęstnik, stabilizator esencji, butylenglikol, nośnik przenikania, disodium etachelator, zapach, kompozycja zapachowa, tyle. Maska mega rozjaśnia skórę. To rozjaśnienie jest na tyle mocne, że ja po prostu byłem w szoku. Efekt rozjaśnienia, nie rozświetlenia, rozjaśnienia twarzy był po prostu przeogromny. Poza tym efektem rozjaśnienia było baby skin. Był glass skin. Buzia była taka jednolita, rozświetlona, rozpromieniona, taka naprawdę na maksa zrewitalizowana. Także ta maska robi robotę. Polecam ją dla każdego typu skóry, no chyba że macie nietolerancję na kwas askorbinowy w kosmetykach i po prostu po nim wasza skóra jest podrażniona, macie wysyp, no to niestety bardzo mi przykro, ale nie. Następna wersja maski jest to wersja z papają i jest to maseczka, która wykazuje właściwości rozjaśniające również i bardzo mocno rozświetlające. Baza składowa nie różni się od tej pierwszej, tylko na przykład w przypadku tej nie mamy już tutaj ekstraktu z brzoskwini, a mamy ekstrakt z papai. I wszystkie inne składniki aktywne zastosowane w bazie recepturowej są takie same. Maska mega rozjaśnia skórę i bardzo mocno nawilża. Powiem, że pomiędzy nimi jest różnica, że ta peach fajnie nawilża, ale ta nawilża mocniej. Także pomiędzy nimi to nie jest tylko różnica jednego składnika, różnią się działaniem. Działanie jest znacznie inne, także to trzeba podkreślić. Maska papaya jest też odpowiednia dla każdego typu skóry, jeżeli potrzebujecie bardzo mocnej rewitalizacji i rozświetlenia skóry. Następna wersja maski jest to Mangosteen. Wygląda ona tak. I jest to maska, która ma redukować zmarszczki, odmładzać, regenerować skórę.
No i tutaj baza recepturowa no już się różni. Tutaj mamy różnice duże, ponieważ właśnie mamy tutaj między innymi zamiast ekstraktu, tak jak w przypadku papai i peacha, mamy tutaj skórkę mangostanu, który wykazuje właściwości rozjaśniające, antyoksydacyjne, redukujące zmarszczki, bardzo mocno wygładzające, dające taki efekt botoksu na twarzy. Później mamy ekstrakt z bambusa, który bardzo mocno nawadnia skórę, reguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych, także jak najbardziej no baza recepturowa już tej maski jest zupełnie inna od tych pierwszych dwóch, papai i peach. Później w składzie mamy już składniki występujące typowo w wersji pierwszej i drugiej, czyli ascorbic acid, witamina E, witamina C, hialuronian sodu, nośniki przenikania do skóry właściwej, także jak najbardziej pantenol. To są już składniki, które występowały w poprzednich omawianych wersjach. Różnica w tej masce jest właśnie, że tutaj mamy ekstrakt z bambusa, jak i również ze skórki mangostanu. Czyli mamy tutaj działanie antyoksydacyjne i przeciwzmarszczkowe. Ja po niej dostrzegam bardzo mocne nawilżenie skóry. Skóra jest bardzo mocno nawilżona, ale nie jest tak wybielona jak w przypadku tych dwóch pierwszych. Po tamtych to jest mega wybielenie skóry wręcz. Po tej nie ma tego efektu wybielenia, ale jest mocne nawodnienie, nawilżenie i jak najbardziej jest ten efekt takiego ala botoksu. Także maska też dla każdego typu skóry. Warto ją wypróbować. Zdecydowanie produkt warty uwagi, warty zainteresowania i warty swojej ceny. Jebada. No i ostatnia wersja maski jest to maska Litchi. Ona ma nawadniać, rozjaśniać i pielęgnować. No i tutaj baza składowa wygląda tak samo praktycznie jak maski numer 1 i 2. Czyli właśnie mamy też te kluczowe składniki aktywne, jakimi są niacynamid, pantenol, ta woda z lodowca. Tutaj mamy ekstrakt z litchi, który jest bogaty w antyoksydanty, który właśnie skutecznie wymiata wolne rodniki, które są odpowiedzialne za pojawienie się stresu oksydacyjnego, który jest w stanie nawet dwudziestokrotnie szybciej, dziesięciokrotnie, ponad dziesięciokrotnie szybciej, więc prawie do 20 bliżej jesteśmy, przyspieszać proces glikacji i starzenia się skóry. Także zdecydowanie hialuronian sodu, witaminka E, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu, też jest kwas askorbinowy. I ta maska w ogóle nie wybiela, w ogóle nie rozświetla, w ogóle nie rozjaśnia skóry, a nawilża. Typowa, nawadniająca, nawilżająca maska do twarzy, która nie daje już takiego baby skin, takiego glass skin, ale bardzo mocno, można powiedzieć tak w cudzysłowie, napaja skórę nawilżeniem.
Także maska jest też warta uwagi, warta zainteresowania i warta swojej ceny. Także te cztery maski, które są tutaj, no są mega skuteczne. Także one są dostępne bezproblemowo w DEALZie. Na temat innych wersji tej maski, jeszcze coś pamiętam, że coś tam jest. Nie wypowiem się, bo nie znam ich składów, nie sprawdzałem ich. Także ja tylko się wypowiadam na temat tej tutaj kosmetycznej czwórki. Maski skuteczne, spełniają swoją rolę, nawadniają, nawilżają, no te dwie pierwsze mega rozjaśniają skórę, wręcz ją wybielają. Także działanie jest spektakularne. Produkty kosztują 5 ziko w DEALZie. Polecam. Polecam. Naprawdę tylko nie łączcie z peptydami w jednej rutynie pielęgnacyjnej, no bo zrobicie sobie niezłe kuku. Na dzisiaj to tyle. Serdecznie Wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli Wam się film podobał, to łapka w górę, jak nie, to w dół. Wysyłam Wam dobrą energię, kocham Was bardzo i do zobaczenia. Tak no. Do zobaczenia w następnych filmach na moim kanale. Także dziękuję, że jesteście. Buziaki wielkie, trzymajcie się ciepło. Pa!